Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Dzisiaj będziemy drapać zdrapki i mam tutaj, już Wam powiem ile właściwie, bo nawet już się pogubiłam, 6 lotków, czyli słoników i jedno na szczęście. Te dwie mam z innego punktu całkowicie, więc mam tak oddzielnie, te mam z tego samego, więc zobaczymy, które będą szczęśliwe i czy faktycznie warto zmieniać punkty lotto, gdzie kupujemy, także mam nadzieję, że coś tutaj trafimy. Są to malutkie zdrapki, ale ja do tego słonika mam sentyment, bardzo je lubię kupować. Dajcie znać, czy Wy też, pomimo, że tam zawsze się wygrywa tę złotówkę albo dwa, to bardzo lubię, chociaż, kochani, raz miałam taką sytuację, że koleżanka, muszę sobie włosy, gdzieś mam włosa. Raz miałam taką sytuację, że koleżanka szła do sklepu i mówi, kupię ci coś, a ja mówię, a weź mi jedną zdrapkę za złotówkę. I mówię, obojętnie jaką, tylko żeby była szczęśliwa. I ona przychodzi z tą zdrapką do mnie i ja tak, wiecie, od niechcenia sobie ją wzięłam, podrapałam od razu i tam miałam 10 zł, <laughs> więc wiecie co, naprawdę byłam tak szczęśliwa. I to pierwszy raz w ogóle w zdrapce za złotówkę wygrałam 10 zł. Wyobraźcie sobie, jak się cieszyłam. Ale oczywiście kazała mi znowu iść i żeby mi coś tam kupiła, jakieś zdrapki i już następnym razem niestety, ale okazały się pechowe. Tylko taki pierwszy rzut był szczęśliwy. Dobra, nie przedłużam, kochani, idziemy zdrapywać zdrapki. Mam nadzieję, że takie świąteczne, świąteczne jeszcze nie, ale takie adwentowe drapanie przyniesie nam szczęście, także chodźmy.
Dobrze, kochani, zaczniemy najpierw z tą większą ilością, gdzie były kupione w jednym punkcie. Także szukamy oczywiście słonika, to jest numer 126, nawet nie wiem, czy są po kolei, czy też nie. Także zaraz to sprawdzimy, czy okażą się szczęśliwe którekolwiek z tych zdrapek, które kupiłam. Oj, nie wiem, czy widzicie. Królik i mamy słonika, kochani. Ale muszę wziąć podkładkę, bo mi się na szkle ciężko drapie, więc poczekajcie. Ok, wracam z podkładką, mamy tego słonika z powrotem i jak widzicie, już pierwszy słonik jest. Ok, drapię, czy będzie drugi? Ogólnie coś ciężko mi się drapie tą zdrapkę, nie wiem czemu, czy to przez to, że drapię tym bryloczkiem, czy po prostu coś tam jest z nią gorzej. Ale nie może być gorzej, skoro mamy już słonika. Mamy 3 razy T. Mi to ogólnie nic nie mówi, więc sprawdzam, czy jest tu złotówka, a może dwa. Oczywiście mamy tutaj w tej zdrapeczce złotówkę, więc zaczęliśmy, powiem Wam, że całkiem, całkiem dobrze. Ok, pierwsza zdrapka szczęśliwa, to był numer 126, teraz 129. I drapiemy i zaraz zobaczymy, co tu będzie, czy też będzie słonik. Już myślałam, że jest to słonik, jak zobaczyłam, a to nasza sowa. Także taka zmyłka była. Ok, następny symbol to ślimak, który też nam nie przynosi szczęścia. Szukamy dalej, mamy owcę. I ostatni symbol to koza. No niestety pechowa, więc trudno. Następna zdrapeczka numer 130, więc wydaje mi się, że chyba będziemy mieli tu po kolei. Także nawet tego nie sprawdzałam. Mamy tu wiewiórkę i kolejny symbol to owca. Szukamy, szukamy. O, pingwin. Chyba nigdy nie trafiłam na pingwina w tej zdrapce. Dobra, i mamy motylka. Niestety, druga pechowa. Zaczęliśmy dobrze, ale żeby nie było, że skończymy źle. I następny numer 128. Mamy znowu pingwina, którego tak pochwaliłam. Nie wiem, czy to jest nowy symbol. Dajcie mi znać ci, co drapią tak bardziej częściej. Mamy kozę, wiewiórkę i ostatni symbol to krab. Chociaż zawsze myślałam, że to jest rak.
Dobra, to już mamy trzecią pechową i ostatnia z tego punktu, w którym kupiłam. Także numer 27, a wygrał, numer 127, a wygrał 126, więc zobaczymy. I mamy słonika. No powiem Wam, że dwa pod rząd były wygrane. Także o, mamy drugiego, a dwa słoniki podwajają wygrane. Więc pewnie będziemy mieli 2 złote wygrane. Mamy tu wiewiórkę i ostatni symbol to królik. Także sprawdzam, co tutaj mamy. Wow, no nie wierzę, kochani. Mam nadzieję, że ten filmik się <laughs> nagrał dobrze, ale w tej zdrapce wygraliśmy 10 zł. I to widzicie to? 5 zł i mamy dwa słoniki, czyli podwajają, więc mamy dyszkę. No to ja jest naprawdę w ogromnym szoku, bo się takiego czegoś nie spodziewałam. Nie wiem, czy tak Wam też to piszczy, jak ja drapię, ale strasznie piszczy. Ale ja już tej zdrapce naprawdę wybaczam. FFF i będę ją częściej <laughs> kupywać. Takie miałam przeczucie i zobaczcie, mamy wygrane 11 zł, a wydaliśmy 5. No to się zapowiada naprawdę niezły filmik. Ok, odkładam te dwie zwycięskie i mam te dwie, które kupiłam w innych punktach. Niestety tu jest na szczęście, ponieważ nie było lotka. Chciałam coś kupić i no trudno. Dobra, drapię może to na szczęście. Znajdź trzy identyczne symbole. Także szukamy. Czy też coś nam się uda? Mamy prezent, biedronkę, prezent, siódemkę, worek i ostatni symbol to, no nie wierzę, mamy 3 prezenty. Ok, i mamy to BBB. I kochani, no powiem Wam, że to drapanie dzisiejsze jest bardzo szczęśliwe. Mamy 3 prezenty, więc sprawdzamy, jaka to jest kwota. I mamy tu złotówkę, także super, no naprawdę nie spodziewałam się. I ostatni nasz słonik. Zobaczymy, czy przyniesie szczęście. Jest to numer 117 i sprawdzamy, czy będzie tu słonik, czy też nie. Mamy kraba, mamy owcę, zająca, właściwie to królika i ostatni symbol to koza. No i tutaj w tym punkcie się okazało jednak na szczęście bardziej szczęśliwe. Tu nic nie mamy, odkładam i już Wam się pokazuję z tymi szczęśliwymi zdrapkami.
Kochani, powiem Wam, że jestem w ogromnym szoku. Nie spodziewałam się takich wygranych i ktoś powie, a tylko tyle, ale dla mnie są mega. Właśnie patrzę, ile właściwie kupiłam tych zdrapek. Kupiłam 7 zdrapek, 4 okazały się kompletnie pechowe, a 3 szczęśliwe. W jednej mamy 10 zł, w drugiej złotówkę i w trzeciej złotówkę, czyli mamy 12 zł, a wydaliśmy 7, więc naprawdę fajnie. Także jeszcze raz Wam pokażę tego słonika, gdzie naprawdę wygraliśmy dyszkę. No normalnie nie wierzę. Tak się cieszę. I chyba będę te słoniki teraz kupywać. I tutaj mamy też. I tutaj. Także bardzo się cieszę, że mi się udało. Nawet sobie nie zdajecie sprawy. W końcu coś więcej niż ta złotówka 2 czy 3. Mamy tu 12 zł. Także no to super. Teraz na pewno będę częściej kupować zdrapki. Już nie tylko teraz w grudniu, ale może później. Zobaczymy, jak takie wyjdzie. Takie mniej więcej podsumowanie moje osobiste na filmikach, czy coś tam więcej wygrałam, czy tylko te złotówki 2, ale tutaj naprawdę chyba to przez to, że Wam opowiedziałam tą historię z moją koleżanką. I tam była właśnie 10 zł i tak się też znalazło w słoniku. Więc fajnie, to chyba było wtedy jakaś inna zdrapka. Na pewno to nie był słonik, ale tutaj naprawdę rewelacja. Okej, nie będę gadać, bo naprawdę się cieszę ogromnie. Będę Wam życzyć miłego dnia i dajcie znać, czy w takich zdrapkach za złotówkę też kiedyś wygraliście 10 zł, a może więcej. Także do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!